Historia rozgrywa się w Krakowie, jednym z najstarszych i kulturalnie najbogatszych miast w Polsce. Jest zima, a śnieg pokrywa dachy i chodniki. Główna bohaterka, Anna Kowalska, to 29-letnia wykładowczyni literatury na uniwersytecie, która mieszka w mieszkaniu ze swoim przyrodnim bratem, Piotrem, 27-letnim aspirującym szefem kuchni, pracującym w lokalnej restauracji. Wspólnie dzielą przestrzeń od czasu rozwodu rodziców, co zmusiło ich do wspierania się zarówno emocjonalnie, jak i finansowo. Anna jest osobą skrytą i metodyczną, podczas gdy Piotr jest ekstrawertyczny i impulsywny, co tworzy złożoną dynamikę między nimi. Mimo że są przyrodnim rodzeństwem, nie wychowywali się razem. Poznali się dopiero w okresie nastoletnim, kiedy ojciec Anny ożenił się z matką Piotra. Ta początkowa odległość uczyniła z nich bardziej przyjaciół niż tradycyjne rodzeństwo. Historia zaczyna się podczas zwykłego wieczoru w mieszkaniu, które dzielą. Anna siedzi na kanapie, poprawiając pracę swoich studentów, a Piotr jest w kuchni, przygotowując danie na konkurs kulinarny. Ich relacja wydaje się harmonijna, ale pod powierzchnią kryje się napięcie, którego żadny z nich nie chce otwarcie przyznać. Wszystko zmienia się, gdy Anna przypadkowo odkrywa, że Piotr jest w tajemnym związku z jej najlepszą przyjaciółką, Magdą, która jest mężatką. Anna znajduje wiadomości na telefonie Piotra, które jasno wskazują, że mają romans. To stawia ją w trudnej sytuacji. Skonfrontować się z Piotrem i ryzykować zniszczenie zaufania między nimi, czy udawać, że nic nie wie. Sytuacja staje się bardziej skomplikowana, gdy Magda podczas przypadkowej wizyty w mieszkaniu robi sugestywne komentarze, które sprawiają, że Anna czuje się nieswojo. W prywatnej rozmowie Magda mówi: Piotr jest wyjątkowy, prawda? Mam nadzieję, że zdajesz sobie sprawę, jak bardzo jest dla mnie ważny. Ton jej głosu wytrąca Annę z równowagi, a ona zaczyna dostrzegać skalę problemu. Anna czuje ciężar zdrady, nie tylko ze strony Magdy, ale także Piotra, który naraża na szwank ich przyjaźń i swoją reputację. Z drugiej strony zmaga się z konfliktowymi uczuciami, ponieważ zauważa, że bardziej martwi się o Piotra niż o Magdę. Pewnego wieczoru, gdy Piotr zmywa naczynia, Anna próbuje poruszyć temat w sposób pośredni. Piotr, co byś zrobił, gdybyś wiedział, że ktoś ryzykuje wszystko dla zakazanego związku? Piotr zatrzymuje się na chwilę, myśli i odpowiada z ironicznym uśmiechem. Powiedziałbym, że to idioci albo zbyt odważni na własne dobro.
Odpowiedź tylko podsyca emocjonalny chaos w Annie, która nie wie, jak podejść do prawdy. Mieszkanie, które dzielą, jest przytulne, z półkami pełnymi książek na ścianach i małą, ale funkcjonalną kuchnią. Wieczory upływają przy dźwiękach cicho grającej muzyki klasycznej i zapachu kulinarnych kreacji Piotra. Ciągły zimowy śnieg w Polsce potęguje emocjonalną izolację, którą Anna odczuwa, próbując poradzić sobie ze swoimi myślami. W ostatniej scenie wprowadzenia Anna postanawia śledzić Piotra do restauracji, w której pracuje, podejrzewając, że spotyka się tam z Magdą. Zaglądając przez okno, widzi go siedzącego przy stole, ale ku jej zaskoczeniu nie jest z Magdą. Zamiast tego jest z mężczyzną w starszym wieku, którego twarz wydaje się dziwnie znajoma. Anna zamiera na widok Piotra siedzącego z tajemniczym mężczyzną w restauracji. Obserwuje ich, nie dając się zauważyć, próbując złożyć elementy układanki. Mężczyzna wydaje się być blisko związany z Piotrem, a sposób, w jaki rozmawiają, mieszanka śmiechu i intymnych gestów, wywraca jej żołądek do góry nogami. Nie wie, co myśleć. Czy Piotr również jest związany z tym mężczyzną? Odkrycie jeszcze bardziej podważa jej zaufanie, nie tylko do Piotra, ale także do sposobu, w jaki postrzega własne życie. Anna decyduje, że musi skonfrontować się z bratem. Wraca do mieszkania, tonąc w morzu wątpliwości. Przekonuje samą siebie, że przesadza, ale obraz tajemniczego mężczyzny i zachowanie Piotra zaczynają nabierać sensu. Piotr stał się bardziej roztargniony, częściej wychodzi późno z domu i jest bardziej emocjonalnie odległy. Każdy drobny znak teraz wydaje się być powiązany z tą potencjalną zdradą. Anna, w desperackiej próbie zrozumienia sytuacji, próbuje szukać więcej wskazówek. Przeszukuje pokój Piotra, ale nic nie znajduje. Czuje, że narusza jego prywatność, ale potrzeba poznania prawdy jest silniejsza. W końcu znajduje list od tajemniczego mężczyzny. W liście mężczyzna podpisuje się jako Kamil, a jego treść jest pełna namiętnych deklaracji, sugerujących, że Piotr był z nim związany dłużej niż Anna sobie wyobraża. Ze złamanym sercem Anna próbuje zdystansować się od sytuacji i iść naprzód, ale niepokój ją pochłania. Próbuje skupić się na pracy, ale jej myśli nieustannie powracają do działań Piotra. Tymczasem największą przeszkodą, z jaką Anna musi się zmierzyć, nie jest tylko odkrycie prawdy o Piotrze, ale także zrozumienie, jak ta sytuacja wpłynie na ich relacje i co to oznacza dla jej przyszłości. Zaczyna się zastanawiać, czy całe zaufanie, jakie miała do brata, było jedynie iluzją, czy Piotr faktycznie jest tym, za kogo go uważała.
Piotr. Prawda o Piotrze zaczyna wychodzić na jaw. Chociaż jest charyzmatycznym mężczyzną, uwielbianym przez wszystkich, ma także swoje słabości i zmaga się z wewnętrznymi konfliktami. Piotr nie wie, że Anna jest świadoma jego działań, a brak dialogu między nimi tworzy przepaść niezrozumienia. Czuje się również przytłoczony ciągłą obecnością Anny i faktem, że pełni rolę jej emocjonalnej kotwicy. To powstrzymuje go przed pełną szczerością wobec niej, jeśli chodzi o jego uczucia. Piotr jest rozdarty między swoją pasją do Kamila a lojalnością wobec siostry, która zawsze była dla niego największym wsparciem. Magda. Najlepsza przyjaciółka Anny, obecnie całkowicie zaangażowana w relacje z Piotrem, jest przedstawiona jako kobieta, która nie wie, jak poradzić sobie z sytuacją, w którą się wplątała. Kocha Piotra, ale jednocześnie czuje się winna, ponieważ jest mężatką. Jej sprzeczne i wymijające zachowanie stawia ją w niepewnej pozycji. Kamil. Tajemniczy mężczyzna, którego Anna odkrywa jako część sekretnego życia Piotra. Kamil jest starszy i ma za sobą skomplikowaną historię życia, naznaczoną burzliwymi relacjami i emocjonalnymi trudnościami. Jest bardzo przywiązany do Piotra i mimo że zdaje sobie sprawę, że ich związek nie jest idealny, wierzy, że jest prawdziwy i głęboki. Podczas wieczoru towarzyskiego w mieszkaniu Piotr wraca późno po ciężkim dniu w pracy. Anna decyduje się w końcu skonfrontować z nim. Trzymając w ręku list od Kamila, patrzy na niego z bijącym sercem i zadaje bezpośrednie pytanie: kim jest ten Kamil, Piotr? Co cię z nim łączy? Piotr patrzy na nią zaskoczony i wyraźnie zdenerwowany. Waha się, ale w końcu mówi: Anna, nigdy nie chciałem cię w to mieszać. To nie miało tak wyglądać. Piotr wyjawia, że on i Kamil są w długoletnim związku, ale czuje się uwięziony między oczekiwaniami rodziny a pragnieniem prowadzenia bardziej autentycznego życia. Przyznaje, że nigdy nie chciał zranić Anny, ale sytuacja z Magdą i jego relacja z Kamilem to dwie oddzielne sprawy. Znalazł się na skraju wytrzymałości, próbując pogodzić swoje osobiste potrzeby z uczuciem do siostry. Anna jest oszołomiona. Odkrycie, że Piotr jest w związku z innym mężczyzną, sprawia, że zaczyna kwestionować wszystko w swoim życiu i sposób, w jaki zawsze postrzegała brata. Uczucie zdrady jest intensywne, ale jednocześnie zdaje sobie sprawę, że Piotr nigdy nie był wobec niej naprawdę szczery. Szok jest głęboki, a jej reakcja to mieszanka złości, smutku i zrozumienia. Mówi niemal bez tchu. Nigdy mi nie powiedziałeś. Nie wiedziałam. Czy to wszystko było kłamstwem?
Piotr podchodzi do niej, próbując wyjaśnić, ale Anna odsuwa się. Ból odkrycia prawdy w ten sposób jest przytłaczający, ale w głębi duszy wie, że musi przetrawić wszystko, co zostało ujawnione. Ze złamanym sercem Anna wychodzi z mieszkania, aby spacerować w śniegu, bez celu, próbując uporządkować swoje myśli. Piotr obserwuje ją z oddali, mając nadzieję, że wróci, aby porozmawiać. Ale kiedy Anna odwraca się za siebie, widzi Magdę, która również zdaje się na coś czekać. Napięcie między wszystkimi zaangażowanymi nigdy nie było tak wyczuwalne. Anna, spacerując po zimnym Krakowie, czuje, że świat wokół niej się wali. Nie może przestać myśleć o wszystkim, co wyznał Piotr. Jej umysł jest mętny, ale jedna myśl wybija się na pierwszy plan. Nigdy nie przypuszczała, że brat, ktoś, z kim zawsze miała głęboką więź, mógł przed nią tyle ukrywać. Uczucie zdrady jest silne, ale jest też część Anny, która czuje ulgę, że wreszcie rozumie złożoność Piotra. Jeszcze nie wie, jak sobie z tym wszystkim poradzić, ale wie, że musi skonfrontować się z osobami zaangażowanymi. Kiedy Anna wraca do mieszkania, Piotr czeka na nią. Jego oczy są zapuchnięte od płaczu, a twarz naznaczona cierpieniem. Po raz kolejny przeprasza, ale tym razem Anna przerywa. Nie wiem, czego ode mnie oczekujesz, Piotr. Nie wiem, czego spodziewałeś się po tych wszystkich kłamstwach. Piotr z rozpaczą w głosie odpowiada: Nie chciałem cię stracić. Wiem, że cię zawiodłem, ale Magda nie jest tym, za kogo ją uważasz, Anna. Zawsze wiedziała, co czuje, ale nie wiedziała, jak sobie z tym poradzić. Anna milczy. Zauważa, że Piotr w jakiś sposób szuka jej aprobaty dla swojego związku z Kamilem, czego do tej pory nie potrafił uzyskać. Ciężar tajemnicy w końcu zniknął z jego ramion, ale teraz stoi przed jeszcze trudniejszym wyzwaniem. Świadomością, że musi zdecydować, jak poradzić sobie z ludźmi, których kocha. W chwili jasności Anna podejmuje odważną decyzję. Postanawia porozmawiać z Magdą, aby ostatecznie zrozumieć całą sytuację. Gdy się spotykają, Magda patrzy na nią z poczuciem winy, ale również z szczerością, której Anna się nie spodziewała. Magda wyznaje, że jej relacja z Piotrem nie była czymś, nad czym miała kontrolę, ale zawsze wiedziała, że kłamstwa w końcu wyjdą na jaw. Wiedziałam, że będziesz cierpieć. To nie było wobec ciebie sprawiedliwe. Nigdy nie było, Anno, mówi Magda, próbując wytłumaczyć swoje błędy.
Anna, choć to bolesne, zaczyna rozumieć wybory wszystkich zaangażowanych, w tym swoje własne. Nie szuka już winnych, ale próbuje znaleźć sposób, by pójść naprzód. Po konfrontacjach i ujawnionych tajemnicach Anna daje sobie czas dla siebie. Oddala się na chwilę od Piotra i Magdy, decydując, że musi odbudować własne zaufanie. Przez kilka tygodni spędza więcej czasu sama, zastanawiając się nad swoją przyszłością. Fakt, że jej relacja z Piotrem może już nigdy nie być taka sama, napawa ją smutkiem, ale wie, że nie tylko on ponosi winę. W tym czasie Anna zaczyna zbliżać się do Kamila, kochanka Piotra. Chociaż był częścią całego zamieszania, czuje, że musi lepiej zrozumieć jego motywację. Kamil, początkowo niechętny, wyjaśnia swoją rolę w tej historii i razem zaczynają budować wzajemne zrozumienie. Anna ostatecznie postanawia porozmawiać z Piotrem o ich przyszłości. Rozmawiają szczerze i mimo wszystkich zranień oboje uznają, że zawsze łączyła ich miłość. Wybaczyłam ci, Piotrze. Nie dlatego, że nie popełniłeś błędów, ale dlatego, że wiem, że ty również próbujesz zrozumieć samego siebie, mówi Anna z spokojem, którego wcześniej u siebie nie zauważała. Po decyzji Anny o wybaczeniu Piotrowi zaczynają odbudowywać swoją relację, tym razem w bardziej dojrzały i realistyczny sposób. Zaufanie, choć nadszarpnięte, powoli zaczyna się odbudowywać. Anna wreszcie czuje spokój wobec całej sytuacji. 6 miesięcy później Piotr przygotowuje się do nowego etapu w swoim życiu, zaczynając otwarcie żyć z Kamilem. Anna z kolei wciąż zmaga się z bliznami pozostawionymi przez zdradę, ale teraz lepiej rozumie, co oznacza zdolność do przebaczenia. Kontynuuje swoją podróż, silniejsza, bardziej świadoma swoich ograniczeń i możliwości. Historia kończy się, gdy Anna, w słoneczny dzień, spaceruje ulicami Krakowa, patrząc z nadzieją w przyszłość. Nie ma wszystkich odpowiedzi, ale wie, że wybaczając, zrobiła ważny krok w kierunku emocjonalnej wolności.